Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Pięć krain, tom pierwszy ze wszystkich sił. Jest to nowa seria z fantasy wydawana przez wydawnictwo Egmont. Tutaj macie symbol z tyłu, które są dostępne w naszej Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej. Ja ten komiks wypożyczyłem w sekcji dla dzieci i młodzieży. Co to jest Pięć krain? Pięć krain to jest opowieść fantasy bardzo mocno w stylu Gry o Tron lub, jak teraz oglądacie, Rodu Smoka. Mianowicie mamy państwo, pięć krain, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, zarządzane Anglą przez, powiedzmy, dynastię królewską lwów, czy tam kotowatych. Żeby utrzymać pokój, zaproszeni są goście, przedstawiciele każdych z pozostałych czterech królestw i odbywa się coś w rodzaju rytuału krwi raz na rok, ale ci goście są zakładnikami. I cały myk polega na tym, że jak to w takich opowieściach król umiera albo zaraz umrze, jest już słaby. I kolejna rzecz taka charakterystyczna dla tego typu opowieści jest to, że ten król nie ma męskiego potomka, więc zaczyna się wojna o sukcesję. Król ma dwie córki, ma też bratanka, który najprawdopodobniej będzie jego następcą, ale bratanek być może jest troszeczkę za bardzo porywczy i wywoła wojnę, tu wszystkim zależy na pokoju, więc zaczynają się zakulisowe gierki i kombinacje, czy to faktycznie on powinien być następcą, czy nie powinno wyglądać to troszeczkę inaczej. Generalnie inne rzeczy, które mogą pasować Wam się kojarzyć z Grą o Tron czy Rodem Smoka, chociażby jest Rada i mamy nawet kogoś, kto jest cieniem króla, co bardzo, bardzo przypomina namiestnika. No i ogólnie rzecz biorąc, tak się nasza opowieść zaczyna. Że zaczyna się tym, że mamy królewską przystań, nazywa się oczywiście to inaczej, jakieś rytuały, no i właśnie zaczyna się taka, nazwijmy, wojna o sukcesję. Elementy, które też Wam powinny się kojarzyć z Grą o Tron, to tutaj, tam były kruki, które przynosiły wiadomości, tutaj mamy ważki, które przynoszą wiadomości. Różnych motywów tu jest dużo. I jeszcze jest jeden śmieszny <laughs> moment, który mi się też skojarzył. Kojarzy mi się postać z Trzech Muszkieterów, ponieważ jest tutaj taki młody chłopaczek. Nie wiem, jaka będzie jego ostateczna rola. On nazywa się chyba This, jeśli dobrze pamiętam. Tak, This, który Chce wejść do gwardii, czyli tak jakby D'Artagnan przyjeżdża i chce zostać muszkieterem. To jest kolejny ciekawy wątek. Mnóstwo jest też dyskusji takich troszeczkę zakulisowych, może nawet nie tyle zakulisowych, co takie na zasadzie, komu jesteś lojalny? No, jestem kapitanem gwardii, jestem lojalny królowi. Czyli, a jak króla nie będzie, to jestem lojalny tronowi. Nieważne, kto na nim siedzi, no nie zależy, czy zostanie usankcjonowany przez Radę. Takie gadanie typowo właśnie, że chce ktoś wyciągnąć się, pociągnąć za język, żeby wiedzieć, czy będzie twoim sojusznikiem, czy nie, a ten ktoś się fajnie miga i tak, może nie chcę powiedzieć, że kręci, ale unika jednoznacznych odpowiedzi, żeby w razie czego mógł się z niej łatwo wycofać. Bardzo, bardzo fajny aspekt tego komiksu to jest jeszcze to, że mamy pewnego rodzaju zasady, których teoretycznie wolno łamać. Dotyczy to przede wszystkim relacji między gatunkami, międzygatunkowej oraz relacji między warstwami społecznymi. Że generalnie koty mają się spotykać z kotami, małpy z małpami i inne tak dalej. Niedźwiadki z niedźwiadkami. Bo tu jest te kilka, nazwijmy, głównych ras. No i właśnie, przechodzimy do tego, co może być stanowić największy problem przy lekturze tego komiksu, mianowicie to, że to nie są ludzie, tylko antropomorficzne zwierzęta. Czyli mają wszystkie cechy ludzkie, ale po prostu wyglądają jak zwierzaki i no jest to ciekawy koncept, aczkolwiek można sobie bardzo dobrze wyobrazić, że to będzie, że zamiast tych ras lwów i tak dalej, no to będą powiedzmy rasy albo z fantasy, ktoś będzie elfem, ktoś będzie człowiekiem, ktoś będzie krasnoludem. Niedźwiadki na przykład pasują wybitnie do krasnoludów, jeżeli chodzi o postęp, zachowanie, albo nawet rasy ludzkie. Po prostu różne kolory skóry, różne warstwy, czy różne miejsca pochodzenia i tak dalej. Jeżeli chodzi ogólnie o grafikę, to jak już się przyzwyczaimy do tego wyglądu tych antropomorficznych zwierząt, to ona jest bardzo, bardzo ciekawa, klimatyczna. Na razie nie zaobserwowałem przede wszystkim takiej brutalności zbyt dużo, chociaż też są tutaj jakieś dodatkowe sceny, brutalne walki i jest zaskakująco momentami. Nie wszystkie role, nie wszystkie postacie zdążyliśmy na tyle poznać, żeby wiedzieć, jaka ich będzie ostateczna rola w tej historii. W ogóle czy wojna wybuchnie, czy nie. Tego nie wiemy. Aczkolwiek na przykład mamy tutaj tego Thisa, jest tu ktoś w rodzaju najemnika, pies najemnik, a ten tutaj nie wiem po co na razie, może się dowiemy z czasem. I co mnie ten komiks zaskoczył maksymalnie, to finał.
Finał kończy się takim cliffhangerem, że jakby był drugi tom, to ja po prostu bym czytał dalej, bo jestem mega zaciekawiony, w którą stronę to pójdzie. Bo mnie to zaskoczyło. Bardzo mnie zaskoczyło. I generalnie mi się ten komiks podoba. Podoba mi się, sądzę, że też będzie to fajna pozycja do powracania, jak już troszeczkę ten konflikt, czy ta historia pójdzie dalej, to będzie można sobie po prostu cofnąć się i zobaczyć, gdzie dane postacie były, jak się zachowały i tak dalej, co robiły, no bo tu już widać pewnego rodzaju zalążki. Każda praktycznie postać może mieć swoją własną historię do opowiedzenia. Możemy wziąć tych pięciu, czworo zakładników, ta czwórka, i o nich może być historia dalej. Bo też to nie są, to są postacie, to nie są takie, nazwijmy to, rzucone tylko figury, ale też mają coś do grania. Mamy tutaj z Króla Niedźwiedzi też jest to ciekawe po prostu. No, jest klimat po prostu. Jest co czytać, jest czym się zastanawiać. Nawet tutaj bratankowie króla są różnorodni. I sam jestem ciekaw tak naprawdę, w którą stronę to pójdzie. Ech, zaskoczyło mnie to pozytywnie. Naprawdę, naprawdę fajny komiks. Jak mieszkacie w Bielsku-Białej lub okolicach i lubicie klimaty gry o tron, tu troszeczkę spisków, tu troszeczkę wojny, walki o sukcesję, tu niejednoznaczne dopowiedzenie, tu knucie, tu potencjalna zdrada, tu ewentualne zbieranie sojuszników. To komiks jest dla Was. Po prostu. Klimat gry o tron, klimat rodu smoka. Oczywiście troszeczkę delikatniejszy, bo to nie jest taki hardcore, takie brutalne jak to jest w tych serialach czy książkach. Aczkolwiek, co będzie dalej, to nie wiem. Ja jestem zaciekawiony, dziękuję za uwagę i zachęcam do korzystania z bibliotek. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, cześć.